Nikt nie wiedział, kiedy dokładnie pojawił się ten sklep. Jeszcze tydzień wcześniej okna były zaklejone gazetami, elewacja łuszczyła się jak skóra starego węża, a drzwi zżerał mech. Ludzie mijali budynek na ulicy Słowackiego od lat, nie zwracając na niego większej uwagi, jak na każdego starego, zapomnianego starca z ulicy, który śmierdzi kurzem i samotnością. Aż nagle, pewnego dnia, na witrynie pojawiło się światło. Nie elektryczne. Coś cieplejszego, jakby świeczki paliły się wewnątrz, chociaż żaden kabel nie prowadził do środka. Szyld wyglądał, jakby pamiętał rozbiory. Drewniany, lakierowany, lśniący na tle obdrapanej ściany. Wszystko, czego pragniesz. Nie było żadnego numeru telefonu. Żadnego czynne od do. Żadnego dzwonka przy drzwiach. A jednak, gdy ktoś wchodził, słychać było cichy dźwięk jak trzask łamanego kręgosłupa, który dziwnie przypominał dzwonienie. I w środku zawsze ktoś czekał. W ciemności pachniało kurzem, ale niezwykłym kurzem, to był kurz starych wspomnień, gnijącego papieru, sennych marzeń, których nikt nie miał odwagi spełnić. Półki zapełnione były przedmiotami, których nikt nie zama, stare zegarki, pożółkłe zdjęcia, maskotki z oderwanymi oczami, ikony z wypalonymi twarzami świętych, szkatułki grające kołysanki, które nigdy się nie kończyły. Ludzie, którzy weszli do środka, wychodzili z rzeczami, których istnienia nie potrafili wcześniej nawet opisać. Ale gdy już mieli je w dłoni, byli pewni, to to. To właśnie tego brakowało im przez całe życie. To było jak głód, który trwał tak długo, że zapomnieli, jak to jest jeść. Z początku były to drobiazgi. Małe figurki, breloczki, książki bez autora. Potem rzeczy stawały się bardziej osobiste, obrączki po dziadkach, szczotki do włosów z matczynym włosiem, grzebienie, które kiedyś ktoś rzucił przez okno w złości. W Przemyślu mówiło się, że sklepik zna twoje marzenia, zanim ty sam je poznasz. Ale nikt nie mówił tego głośno. Bo już po kilku tygodniach zaczęło się dziać coś, co nie pasowało do żadnego schematu. Zwierzęta zaczęły znikać. W nocy słychać było wycie nie psów, nie kotów, coś pośredniego, rozdzierającego jak skrzypienie zardzewiałych drzwi w opuszczonym szpitalu.
Na trawnikach znajdowano resztki nie ciała, ale jakby fragmenty cieni, które przylgnęły do przedmiotów. Pierwszą była Barbara, emerytka. Wyszła z lusterkiem, które ponoć należało do królowej Bony. Ale problem nie tkwił w przedmiocie, problem leżał w tym, co widziała w odbiciu. Z czasem przestała się od niego odrywać. Sąsiadka widziała, jak Barbara mówiła do lustra jak do człowieka. Czasem się kłóciła, czasem płakała. Aż w końcu zniknęła. Mieszkanie było zamknięte od środka, pies wyl przy drzwiach, a lustro wciąż stało na stole. I w odbiciu, przez ułamek sekundy, ktoś stał. Nie Barbara, a ktoś, kto nie powinien tam być. Ktoś, kogo nie dało się opisać bez łamania języka i rozumu. Sprzedawca, Lutek, zawsze był tam, we wnętrzu sklepu. Miał na sobie garnitur jak z filmu z lat sześćdziesiątych, a jego twarz była jak z wosku, gładka, lecz martwa. Oczy miał bez dna. Uśmiechał się rzadko, ale kiedy to robił, czuło się, że coś się przesuwa, coś drga, coś karmi się pod skórą. Nie chciał pieniędzy. Prosił tylko o przysługi. Malutkie przysługi. Takie, które wydawały się niewinne. Napisać anonimowy list. Posmarować klamkę czymś dziwnym. Zostawić pudełko pod drzwiami kogoś, kogo się nie lubi. Niby nic, ale to nic rozrastało się, pęczniało i pękało od środka jak zgniły owoc. Ludzie, którzy spełnili przysługi, zaczynali chorować. Najpierw umysł. Potem ciało. Pojawiały się wysypki w kształcie znaków, które nie istniały w żadnym języku. Paznokcie odpadały, ale nie krwią, tylko dymem. Zęby stawały się przezroczyste. Niektórzy znikali, zostawiając po sobie tylko to, co przynieśli ze sklepu. Weronika, matka dwójki dzieci, wpadła do środka przez przypadek. Miała tylko odebrać zegarek po ojcu. Znalazła coś innego, papierośnicę, która miała zapach jego perfum. Gdy ją otwierała, słyszała głos. Z początku ciepły. Potem szeleszczący jak skrzydła muchy zamkniętej w kopercie. Zaczęła widzieć ludzi z pustką w oczach. Zaczęła czuć ich zimno, gdy przechodzili obok.
Ulice robiły się coraz bardziej puste. Latarnie gasły same z siebie, a niebo miało kolor starych zębów. Próbowała wyrzucić papierośnicę, zakopać ją gdziekolwiek. Wróciła i natychmiast rzuciła ją do pieca. Przeżyła wybuch, ale z nogi wyżarło jej znak spirale z okiem pośrodku. Ból nie zniknął nigdy. Tego wieczoru poszła do sklepu. W środku wszystko się zmieniło. Ściany były mokre, półki stały zupełnie puste. W kącie leżała lalka z otwartym brzuchem i zegar w środku zamiast serca. Lutek stał pośrodku, młodszy niż kiedykolwiek. Miał na sobie strój z epoki, której nie było w historii. Nie powiedział nic. Weronika sięgnęła po młotek, który znalazła w torbie, jakby ktoś go tam wcześniej wsunął. Uderzyła w lustro za Lutkiem. Rozprysło się w ciszy, a potem z wnętrza lustra wylał się śluz, który wessał sprzedawcę z przerażającym brzaskiem. Sklep zaczął się rozpadać. Cegły kruszyły się w pył, a wszelkie przedmioty topniały. Podłoga pulsowała jak mięśnie żywej istoty. Weronika wybiegła na zewnątrz. Gdy obejrzała się za siebie, nie było już drzwi, tylko ceglana ściana. A nad nią, przez ułamek sekundy, cień czegoś większego niż człowiek. Następnego dnia nikt nie pamiętał sklepu. Tylko Weronika miała bliznę. I coś jeszcze. Czasem, gdy patrzyła w okna, widziała swoje odbicie. Ale ono patrzyło gdzie indziej. Oddychało głębiej. Uśmiechało się, gdy ona była przerażona. Bo może Lutek zniknął. Ale sklepik, sklepik tylko zmienił właściciela.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Niebo nad Kłodzkiem od kilku tygodni miało kolor siwego popiołu. Powietrze wisiało nieruchomo, jakby coś ciężkiego przykryło całe miasto i nie pozwalało oddychać. Podziemne korytarze twierdzy wydawały z siebie dźwięki, które nie były echem kroków, lecz jękiem dawno zamurowanych ciał. Ludzie nie mówili o tym głośno, ale wiedzieli, że coś znowu przyszło. W bocznej uliczce, przy której nie działał żaden lokal od dziesięcioleci, otworzył się sklep.
Stare szyby wymieniono bezszelestnie, a zardzewiały szyld z napisem „Wszystko, czego pragniesz” zawisł, jakby wisiał tam od zawsze. Nikt nie widział remontu. Po prostu pewnego dnia był. I wszyscy czuli, że powinien być. Sklepik był większy niż w Przemyślu, jakby żywił się przestrzenią, rozszerzał ją i deformował. Półki ciągnęły się w głąb, dalej niż pozwalał na to plan budynku. Na ścianach wisiały przedmioty, których nikt nie mógł rozszyfrować, a mianowicie lampy świecące z opóźnieniem, obrazy z twarzami, które się zmieniały, książki napisane bez słów, tylko z wyrytymi znakami przypominającymi ślady pazurów. Sprzedawcy nie było widać. Ale był. Czasem słychać było oddech zza regału. Czasem coś się poruszało w cieniu. Czasem przez ułamek sekundy lustro odbijało coś, co nie istniało. Ludzie z Kłodzka byli inni niż ci z Przemyśla. Cichsi, ostrożniejsi, ale i oni byli głodni. Pojawiła się pierwsza klientka, Krystyna, bibliotekarka z chorą córką. Szukała lekarstwa, jednakże wyszła ze sklepu z bursztynową kulą, która szeptała jej do ucha przepisy, zaklęcia, jęki. Córka wyzdrowiała. Ale nocami wychodziła na podwórko i zakopywała martwe ptaki. W szkole zaczęła rysować coś na ścianach, czarne oczy, kręgi zębów, ręce bez dłoni. W mieście zaczęły psuć się zegarki. Najpierw przestały odmierzać czas. Potem chodziły do tyłu. Potem dzwoniły o trzeciej nad ranem bez przyczyny. Ktoś kupił w sklepie skrzynkę z głosem zmarłej matki. Ktoś inny znalazł naszyjnik, który pozwalał rozmawiać z nienarodzonym dzieckiem. Ktoś odnalazł twarz swojego oprawcy i wsadził ją do ramki. Za każdą z tych rzeczy Lutek lub coś, co się nim stało, żądał prostej w jego mniemaniu przysługi. Powieszenia maski na cmentarnej bramie, zaniesienia zakrwawionej kartki pod drzwi przedszkola, czy też wypowiedzenia słów, których nikt nie powinien znać. I jak to było wcześniej, wszystko zaczęło się psuć. Psy zaczęły warczeć na ściany. Kwiaty więdły w minutę. Cienie nie pokrywały się z ciałami. Dzieci milczały całymi dniami, a potem śpiewały jednym głosem stare pieśni, których nikt ich nie nauczył. Weronika, która przeżyła Przemyśl, śniła o tym mieście od tygodni. Widziała sklep, zanim powstał. Czuła, że to wraca. Przyjechała bez planu, tylko z przeczuciem.
Blizna na nodze piekła jak świeży ogień. Znalazła sklep, tak samo jak wcześniej. Tylko tym razem nie próbowała wejść. Usiadła naprzeciwko i patrzyła. Ludzie wchodzili, wychodzili, nieśli coś, czego nie dało się zobaczyć. Wiedziała, że nie ma już ludka. Został tylko mechanizm, jak pasożyt. Sklep żył samym sobą, karmiony przez ludzkie pragnienia, przez pustkę, którą każdy nosił gdzieś między sercem a żołądkiem. Postanowiła wejść dopiero po zmroku. Wewnątrz wszystko było w ruchu. Ściany oddychały, z podłogi biło ciepło, jakby pod spodem coś się gotowało, natomiast z sufitu kapał cień. Tym razem lustro wisiało nisko, tuż nad podłogą. Spojrzała w nie i zobaczyła siebie, ale martwą. Oczy miała białe, usta otwarte, coś wyszło zza niej, to był cień złożony z jej własnych błędów z przeszłości, których nie przepracowała. Krzyczała, ale nie ustami, a sercem. Sklep odpowiedział, ściany zamknęły się, zatem nie mogła uciec. Podłoga się nagle zapadła, wpadła do piwnicy, która nie była częścią budynku. Była czymś starszym, starszym niż ludzie. Tam było serce sklepiku, drzewo zrobione z ciał. Gałęzie tworzyły ramiona, liście miały kształt oczu. W jego korze była twarz ludka, zniekształcona, wtopiona, żywa. On szeptał, zamień się. Ona wyciągnęła bliznę i przyłożyła do kory i w tym momencie coś pękło. Całe Kłodzko poczuło to trzęsienie małe, ale prawdziwe. Sklep zniknął, tylko pustka została. Jedna kobieta leżąca przy ulicy z twarzą pobladłą, ale spokojną. Ale to nie był koniec, gdyż następnego dnia, w opuszczonym baraku na obrzeżach Wałbrzycha, ktoś zawiesił szyld z drewniano złotym napisem „Wszystko, czego pragniesz”. Wałbrzych był zbudowany na martwych ciałach. Ludzie tego nie mówili, ale to czuli. Każde miasto ma swoje fundamenty, ale tutaj były nimi kopalnie, puste szyby, tunele ciągnące się pod ziemią jak żyły umarłego olbrzyma. To było miasto podwójne, nadziemne i podziemne, a między nimi, przez całą historię, przeciskał się ból. Po wojnie Niemcy zostawili tu wszystko, czego nie zdążyli zabrać: mury, zgliszcza, głód i przekleństwa. Polacy dopisali resztę.
Brud, milczenie oraz strach. I teraz, kiedy jesień przybrała barwy rdzy i sinych żył, w dzielnicy Nowe Miasto pojawił się sklepik. W dawnym budynku administracyjnym kopalni Torres, gdzie przez dziesięciolecia nikt nie otwierał okien, a ściany śmierdziały wilgocią i starą farbą. Nikt nie widział, jak przybył. Po prostu pewnego dnia drzwi były otwarte, szyba była czysta, a na niej złotymi literami wypisano: wszystko, czego pragniesz. W środku nie było regałów. Tylko półmrok, zapach stęchlizny i dziwne wrażenie, że sufit oddycha. Pierwszy przyszedł Roman, emerytowany górnik z połową płuc. Jego dłonie drżały, ciało cuchnęło kurzem i kurzem był jego duch. Wyszedł z zawiniątkiem starą, zardzewiałą lampą górniczą. Powiedział, że należała do jego ojca. Ale ojciec zginął w zawalonym szybie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Od tej nocy Roman znowu śnił. Śnił o pokładach węgla, które mówiły do niego w języku ludzi. O tym, że może zejść pod ziemię i oddychać jak kiedyś. Rankiem znaleziono go martwego, z twarzą czarną od sadzy, której nie było w jego mieszkaniu. Potem przyszła Kalina, nauczycielka biologii, bezdzietna, z twarzą zrobioną z powściągliwości. Wyszła z przedmiotem przypominającym kamień nerkowy. Włożyła go pod język i od tej pory wiedziała, kiedy ktoś kłamał. Widziała kłamstwo jak bliznę na czole. Po trzech dniach zaszyła sobie usta drutem i zamknęła się w piwnicy. Nie mogła znieść świata pełnego fałszu. W międzyczasie pojawiły się znaki, ściany bloków zaczęły pękać jak kości po ciężkim uderzeniu. Psy szczekały w stronę piwnic. Rury pękały nocą, a z nich nie wypływała woda, tylko coś śluzowatego, co parowało przy dotyku. Ludzie zaczęli mówić, że coś się budzi pod ziemią oraz iż sklepik to tylko furtka. W bloku przy ulicy Paderewskiego dzieci narysowały na ścianach starą mapę kopalni. Była ona tak dokładną, że eksperci nie wiedzieli, skąd ją znały. Sklepik się rozszerzał, nie fizycznie, ale duchowo. Już nie był tylko pokojem, był obecnością.
Krążył w rurach, w piasku, w zimnym metalu klamek. Jego sprzedawca, nie ten sam co wcześniej, zatem nielutek, był teraz tylko głosem. Czasem coś szeptało z sufitu, czasem cienie układały się w postać z węgla i dymu. Ludzie przestali pytać, kim on jest, bo wszyscy już wiedzieli. Sklepik nie oferował marzeń, on je wydobywał, jak węgiel, kości, a nawet prawdę. I wszystko, co wydobył, wylewało się potem nocami na chodniki Wałbrzycha w postaci halucynacji, snów, szaleństw. Mężczyzna, który kupił stary gwizdek maszynisty, szeptał nim do sąsiadów, aż ci rzucili się na siebie z siekierami. Kobieta, która znalazła zegarek należący do jej dziadka, co zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, twierdziła, że cofa czas, ale naprawdę tylko powtarzała dzień śmierci męża. Codziennie, znowu i znowu. Weronika przyjechała tu ostatniego dnia października, nie jako kobieta, którą była wcześniej, gdyż była teraz cieniem własnej duszy, ciałem, które przetrwało, ale zmysłami zanurzonymi w czymś głębszym. Czuła sklepik, zanim zobaczyła drzwi, czuła jego żar nie jak ogień, ale jak zapach krwi, jak puls ziemi przed trzęsieniem. Weszła i sklep ją od razu poznał. Ściany drgnęły, powietrze zgęstniało, podłoga stała się lepka od pragnień. Nie mówiła nic, poszła prosto do piwnicy, do starego szybu. Tam pod warstwą brudu i wspomnień było serce sklepu. Tym razem nie drzewo czy też lustro, ale coś prostszego, a mianowicie ludzki, kobiecy szkielet. Zamiast czaszki maska gipsowa. Na piersiach wypisane słowa: pragnę, więc jestem. Weronika usiadła przy szkielecie, położyła dłoń na masce. W tej chwili sklepik się zatrząsł, nie jak budynek, a jak byt, swoisty potwór, który złowieszczo jęknął, a potem wszystko zgasło. W Wałbrzychu nie mówi się już o sklepie. Budynek przy kopalni Torres znów stoi pusty. Ale czasem po zmroku słychać, jak ktoś puka do drzwi. A czasem ktoś odpowiada z wnętrza bardzo, bardzo cicho. Łódź była jak porzucony sen, kiedyś pulsująca życiem, teraz jak martwy organizm, który nie zdaje sobie sprawy, że już nie oddycha. Ulice pełne były historii, które chciały być zapomniane. Ceglane mury fabryk, zwietrzałe, brudne, wyglądały jak połamane zęby wielkiego zwierzęcia. Niebo nad Łodzią było zawsze ciężkie, jakby miasto nie było częścią świata, tylko śnionym odbiciem innego, ciemniejszego miejsca. Kiedy sklepik pojawił się w Łodzi, nikt nie był pewien, gdzie dokładnie się znajduje.
Były relacje, że w dawnej fabryce Gromana. Inni mówili o pustym teatrze na Limanowskiego. Ale jedno było pewne, tam, gdzie był sklepik, zapadała cisza. Czas stawał się jakby bardziej gęsty, oddech cięższy, a pragnienia jakby wyraźniejsze. Już nie chodziło o rzeczy, ani o przedmioty. Sklepik przeszedł ewolucję, teraz sprzedawał sny. I każdy sen miał cenę. Nieprzespane noce zaczęły się nagle. Ludzie śnili o tym, czego nigdy nie doświadczyli. O śmierci, która nie była ich. O miłości, która przyszła po śmierci. O dzieciach, których nigdy nie urodzili. Ulice stały się bezludne, ludzie bali się zasnąć, ale jeszcze bardziej bali się nie śnić. Pragnienia wypływały z mieszkań jak para z kanałów, unosiły się nad dachami, opadały na miasto jak popiół. Sklepik nie miał już drzwi, wchodziło się do niego przez siebie, przez sen. Przez najciemniejsze pragnienie. Weronika była już tylko cieniem tego, kim była kiedyś. Ciałem bez grawitacji, duszą poranioną przez każdą rzecz, którą widziała, a których nikt inny nie był w stanie znieść. Wiedziała, że to koniec, iż sklepik nie może już trwać. Zjadał sam siebie, oferował sny, ale był już tylko koszmarem. Miała ostatnią rolę do odegrania. Łódź śniła siebie, fabryki zmieniały się w katedry, dzieci mówiły językami przodków. Lustra nie odbijały już ludzi, tylko ich wspomnienia. W jednym z takich snów Weronika odnalazła serce sklepiku, ostatnie, prawdziwe. Nie było już ani drzewem, ani szkłem, czy też szkieletem. Teraz było żywe, było nią. Podobizna jej twarzy, ale młodsza, niepokonana. Spojrzały na siebie przez taflę snu, dwa światy, odbicie i źródło zderzyły się bez dźwięku. Przez chwilę nic się nie działo, a potem zapadła ciemność. W całym mieście, w całym śnie, we wszystkich ludziach, którzy śnili w tym samym momencie. Fabryki spłonęły, ale nie naprawdę, tylko we wspomnieniach. Zgasły światła, ale tylko te wewnętrzne. Ludzie przebudzili się z pustką, a sklepik zniknął. Nie było już nic do sprzedania, bo wszystko zostało oddane. Weronika stała jeszcze przez chwilę, pośrodku ciszy, pośrodku nicości. Wiedziała, że nie ma dokąd wrócić, jednakże nie czuła żalu. Miała wrażenie, że stała się czymś większym niż ona sama.
Nie Bogiem, nie potworem, ale przestrzenią, w której nic się już nie śni. Prawdziwym końcem, prawdziwym snem. A potem zapadła w siebie jak dziecko w łonie świata i zgasła. W Łodzi już nikt nie śni. Przynajmniej nie tak, jak dawniej. Ludzie mówią, że to miasto jest martwe, ale to nieprawda. Ono po prostu się przebudziło. A sklepik? Sklepik już nie istnieje. Chyba że naprawdę, naprawdę czegoś pragniesz. Wtedy może wrócić. Ale musisz być gotowy zapłacić. Bo wszystko ma cenę i nie wszystko da się cofnąć.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!